Powstanie nowa płyta z przebojami Krzysztofa Krawczyka. Zaśpiewa je znany aktor. Niedawno minęły cztery lata od śmierci Krzysztofa Krawczyka. W tym czasie niestety jednak nie udało się zażegnać sporu o majątek po artyście, który toczą jego syn oraz trzecia żona. Mimo to mamy dla fanów wokalisty inne, dobre wieści. Już niedługo ma ukazać się nowa płyta z utworami Krawczyka. Niewiarygodne, kto je zaśpiewa. Krzysztof Krawczyk był cenionym artystą, który przez lata kariery stworzył wiele kultowych już piosenek. Zaczynał od występowania w zespole Trubadurzy, by potem w latach siedemdziesiątych rozpocząć karierę solową. Do jego największych przebojów należą Bo jesteś ty, Za tobą pójdę jak na bal, Czy chciałem być. Spór o majątek Krzysztofa Krawczyka trwa. Syn i trzecia żona nie potrafią się dogadać. Po śmierci Krzysztof Krawczyk pozostawił po sobie nie tylko dorobek artystyczny, ale także spory majątek. Niestety jednak wciąż trwa konflikt pomiędzy synem Krawczyka Krzysztofem Juniorem, a trzecią żoną artysty Ewą Krawczyk. Według testamentu spadek po artyście należy się żonie, jednak Krzysztof Junior podważa jego zasadność, sugerując, że ojciec w momencie jego podpisywania nie był świadomy tego, co robi. Krzysztof Junior wciąż zabiega o spadek i nie ma zamiaru odpuszczać. Uważa, że należy mu się połowa majątku po znanym ojcu. Sprawę nasila także fakt, iż Krzysztof Junior ma trudności związane z podjęciem pracy. Wszystko przez to, że po wypadku, który spowodował jego ojciec, zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi i nie może podjąć pracy. Nic więc dziwnego, że zależy mu na uzyskaniu spadku po Krawczyku. W tym wspiera go między innymi Andrzej Kosmala, były menedżer i przyjaciel zmarłego artysty. Powstanie płyta z przebojami Krzysztofa Krawczyka. Trudnego zadania podjął się Michał Milowicz. Serwis Shownews, powołując się na słowa byłego menedżera Krawczyka Andrzeja Kosmali, poinformował, że trwają prace nad nową płytą z utworami Krzysztofa. Co ciekawe, tego przedsięwzięcia podjął się Michał Milowicz. Nagrywamy z Michałem płytę z piosenkami Krzysztofa Krawczyka, choć niekoniecznie z największymi przebojami, cytował Kosmale wspomniany wcześniej portal.
Podobno Krawczyk za życia bardzo cenił sobie głos i charyzmę gwiazdora Lokatorów. Co ciekawe, w sieci można znaleźć nagranie, na którym Milowicz wykonuje utwór Jak minął dzień na koncercie Polskie Biesiady, który stacja T V P zorganizowała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Trzeba przyznać, że mocny i donośny głos Michała Milowicza idealnie pasuje do utworów Krawczyka. Kto wie, może płyta z jego interpretacjami piosenek polskiego Elvisa stanie się wielkim hitem.